Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Witam was w kolejnym Kina Poleca lub nie. Słuchajcie, dzisiaj na warsztat bierzemy serial, który poleciliście mi wy, czyli Stranger Things. Słuchajcie, serial jest z tego roku, zbiera bardzo wysokie noty, ma jeden sezon, który składa się z 8 odcinków. I teraz jak tak patrzę po filmwebie, to moi znajomi również ocenili go bardzo wysoko. Fabuła serialu. Mamy grupę 4 chłopców, typowe nerdy, grają sobie w papierowe RPG i wszyscy w szkole się z nich pizgają. I właśnie po takiej rozgryweczce wracając do domu, oczywiście, jak to wiadomo, wioska, więc bardzo odpowiedzialni rodzice, cimnak w dupie, ale dzieci wracają sobie same na rowerach do domu. No i jeden chłopiec właśnie w drodze mija bazę wojskową, która się znajduje obok jego domu, więc już totalnie super pro LOL bezpieczne, bo wiadomo, że w takich bazach zawsze coś kombinują. Więc ten chłopiec, wracając do domu, widzi coś dziwnego, coś, co uciekło gościom z tej bazy wojskowej. I ogólnie chłopiec tego samego wieczoru znika, totalnie znika. No i wiadomo, że ruszają w pogoń za nim jego matka, jego brat, całe służby prawne, no i oczywiście jego trzech kumpli od gry, bo przecież rodzice nie potrafią dalej upilnować gównażerii, pomimo tego, że ich kolega zniknął, te dzieci sobie po prostu latają w pizdu, każdy sobie biegnie gdzie se chce i nikt ich nie pilnuje. Ogólnie powiem wam szczerze, że ja co do serialu mam strasznie mieszane uczucia, bo gdyby serial skupił się na tej historii ze zniknięciem tego chłopaka i historii z dziewczyną, która się tam pojawia, która też jest jakby po części, która jest częścią eksperymentu, który się dzieje w bazie wojskowej. Gdyby ten serial opierał się na tym, podobałby mi się zdecydowanie bardziej, gdyby do tego nie dochodził ten taki wątek bardzo, bardzo science fiction, jakiegoś tam potwora, który sobie gdzieś tam łazi między wymiarami. I to powiem wam szczerze, że mnie mocno zniechęciło do serialu, jak były te wątki, to po prostu ugh. Ale na szczęście tych wątków było niewiele, chociaż tyle dobrego. Natomiast jest jedna rzecz, która nie ukrywam, że w tym serialu dotknęła mnie tak dość poważnie, bo Winona Ryder gra tutaj matkę. A ja jestem... Czy ja Winonę pamiętam z ról, gdzie grała dzieci. Więc tak bardzo uderzyła mnie. Uderzył mnie mój wiek w sumie tak, wiecie, takie puf, jesteś stara. No. Ale powiem wam, że ja serial oceniłam 7 na 10 i zastanawiałam się, czy nie dać mu szóstki. Jak mówię, ma swoje dobre momenty, ma swoje gorsze momenty.
Trochę mi tutaj za dużo tego science fiction, które myślę, że można było sobie darować. Myślę, że mogli to rozwiązać zdecydowanie inaczej. Gdyby się skupili właśnie na wątku dziewczyny i na wątkach z tym związanym, myślę, że serial byłby dużo, dużo lepszy. Ale to kwestia tutaj moich jakichś takich prywatnych upodobań. Jeżeli lubicie seriale science fiction typu Fringe, to wam polecam. I co? I to tyle, więc standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!